Widzowie, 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 w końcu to mamy! Pewnie każdy z was już troszeczkę, albo bardzo, zaczął nudzić się E A F C dwadzieścia pięć. Coś, co miało być super! Na cały rok miał być content, no troszeczkę się zaczęło wypalać. I na szczęście dostałem szybszy dostęp do Polish Expansion Patcha, czyli patcha, w którym widzowie, oprócz tego, że gracie ekstraklasą, możecie zagrać sobie pierwszą ligą, gdzie na przykład jest Arka, Bruk-Bet Nieciecza, Chrobły, Chrobry Głogów, G K S Tychy, Górnik Łęczna, Kotwica Kołobrzeg i wiele, wiele innych drużyn. Oprócz tego jest druga Liga Polska, Chojniczanka, Zagłębie Sosnowiec, Zagłębie Dwa Lubin, Wisła Puławy, Wieczysta Kraków. Więc całkiem prawdopodobne, że zrobimy sobie w ogóle jakąś karierkę wieczystą. Jest Świt Szczecin, najładniejszy herb, jaki kiedykolwiek powstał, swoją drogą. I wiadomo, no, wiele innych drużyn. I to, co mnie najbardziej cieszy, to Polska trzecia liga. Dlaczego mnie to cieszy? Bo sam kiedyś sobie grałem w trzeciej lidze. Mamy Elanę Toruń, G K S Bełchatów, K S O Ostrowiec, Zieloną Górę, no naprawdę sporo tych drużynek. Mamy, widzowie, Puchar Polski i możemy sobie zagrać normalnie Puchar Polski i mamy też super Puchar Polski, czyli to, co każdy ma za przeproszeniem w pupie. Twórcy zadbali też o to, żebyśmy dobrze bawili się w menu, gdzie mamy dużo polskich piosenek, na przykład Kwiat Jabłoni. Jest Quebonafide. Modelki śpiewają Chyba że z tobą.
Nie lubię melanży, chyba że z tobą. Nie
Nie pan, chyba że z tobą. Jest Taco Hemingway, jest Gibbs, Michel, Agnieszka Chylińska, Marcin Najman, Mezo Liber. Znajdziemy tutaj też Tripsa, O S T R-a, pięć dwa Dębiec i naprawdę wielu, wielu, wielu innych artystów, którzy umilą nam czas w menu. I finał Pucharu Polski wygląda w ten sposób. Kibice idą na stadion, cieszą się, świętują. E, nie wiadomo jeszcze co, po prostu pewnie to, że ich drużyna dotarła do finału. Ale patrzcie, jak ten puchar wygląda. Dopieszczony pucharek. No i dlaczego sama FIFA nie potrafi zrobić takich rzeczy? Dlaczego młodzi polscy utalentowani twórcy muszą dbać o to? Zanim przejdziemy dalej, krótka informacja, widzowie. To jest moja drużyna Football Team. Jak widzicie, gram na serwerze Classic i wy również tam grajcie. Ze mną. Jak widzicie, ostatnio dużo tutaj budujemy. Wyrzuciliśmy nieaktywnych graczy, przez co nasz skład wygląda naprawdę bardzo dobrze. Oprócz samego grania mamy tutaj zadania, na przykład zadania treningowe. Pianki Węgorza, czyli moja drużyna potrzebuje was cały czas, widzowie, dołączajcie, link macie w opisie, a jeżeli dołączycie właśnie z linku, który znajduje się poniżej, dostaniecie fajny bonusik. Ale spoko, jeżeli zarejestrowaliście się nie z linku, to wchodzimy w sklep, tutaj klikamy kody, wpisujemy kod wegorz i odbieramy nagrodę. Oprócz tego możemy iść do pracy, na stołówkę, na rynku handlować, są rankingi, pojedynki na karty. To, co ja chcę zrobić, to awansować z drugiej ligi do pierwszej i wygrać tam mistrzostwo. Ale nie zrobię tego sam, dlatego kliknij w link, który znajduje się pod opisem filmu, wtedy będziemy sobie razem grali, a tymczasem wracajmy do odcinka.
Jak widzicie, mamy banery, gdzie było napisane Zawisza kontra Arka, mamy napis Puchar Polski, hashtag Puchar Tysiąca Drużyn, w dodatku widzowie hymny klubów. I to jest naprawdę bardzo dużo roboty. I nie wiem, czy widzowie słyszycie, ale w tym momencie jest polski doping. Nie zatrzyma nas. La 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 la, aż mam ochotę pójść na jakiś polski mecz. Więc oprócz tego, że mamy trzecią, drugą, pierwszą ligę, dzięki czemu możemy grać różnymi zespołami, którymi wcześniej nie mieliśmy okazji grać w Fifie, mamy również specjalne banery reklamowe, widzicie, dostępne na sklep łączy nas piłka kropka p l. Wow. Do tego jest cała lista piłkarzy, którzy w końcu otrzymali swoje twarze. Tak, nie każdy w Fifie ma swoją twarz, a jest profesjonalnym piłkarzem. Jakby tego było mało, przyśpiewki, oprawy, kibice, zachowania kibiców. Naprawdę mega dużo zmian. I tradycyjnie, tak jak w zeszłym roku, jako że oczywiście jest ten polski patch, jest więcej drużyn, muszę mieć na sobie koszulkę jakiejś polskiej drużyny. Witam. Swoją drogą, czy tylko ja robię takie dziwne numery na plecach? Jak widzimy, kibice naprawdę dobrze wyglądają. Szaliki, koszulki, bluzy, banery, które tam są na górze. Zawisza Hooligans tam widziałem nawet. I zapewne widzowie zastanawiacie się, czy wy również możecie zagrać e, tymi drużynami. I moja odpowiedź brzmi tak, możecie, ponieważ mamy dla was prezent, a nawet trzy prezenty. Wraz z chłopakami, którzy stworzyli Polish Expansion Patch, przygotowaliśmy małą zabawę. Wystarczy, że w komentarzu napiszecie, jaki klub jest waszym ulubionym. Polski klub, to musi być polski klub, widzowie. A my odezwiemy się do trzech osób, które po prostu będą szczęśliwcami i dostaną również darmowy dostęp do tego patcha. Więc widzowie, oglądajcie do końca, bo będzie tam jeszcze jeden mały szczegół. Za moment będzie koniec finału Pucharu Polski. Zobaczycie, jak wygląda cała oprawa tego wydarzenia, puchar z bliska, zawodnicy jak się cieszą. A w tym momencie, widzowie, oczywiście, jeżeli chcecie wygrać dostęp do tego pięknego patcha, to oczywiście, widzowie, musicie, musicie obserwować mnie, subskrybować, więc subskrybuj już teraz, jeżeli chcesz grać polską pierwszą, drugą, trzecią ligą. Kibice Zawiszy Bydgoszcz się cieszą i wydaje mi się, że jakoś tak lepiej się cieszą, że oni są naprawdę dumni z tego, że wygrali. Zobaczmy, czy są jakieś dźwięki. Jest doping kibiców, tam mamy fan klub, Rumia chyba było napisane, Arka na górze, napisy. No powiem wam, że naprawdę spoko. Zobaczmy teraz, jak wygląda puchar z bliska, zawodnicy się cieszą i mamy teraz Puchar Polski, który będzie za moment dźwignięty przez drużynę Zawiszy Bydgoszcz. No i puchar wygląda naprawdę solidnie, to trzeba przyznać. Najlepsze jest to, że temu wszystkiemu ciągle towarzyszą polskie przyśpiewki i...
Mamy to! Zawodnicy dumni, kibice dumni, Zawisza Bydgoszcz, fajna drużynka. Kiedyś muszę wybrać się na mecz swoją drogą. Więc już wiecie, jak wygląda Puchar Polski. A zastanawialiście się, jakby wyglądał mecz Ruchu Chorzów z Górnikiem Zabrze albo z Gieksą Katowice, która ma nowy stadion. Sprawdźmy, jak to będzie z Górnikiem. Wielkie derby Śląska. Spotkania derbowe. Stadion Śląski tutaj mamy cały, co jest grane? Ja nie wiedziałem, że tu będzie Stadion Śląski. Przynajmniej tak to wyglądało na pierwszy rzut oka. I podobno jak są mecze derbowe, czyli takie jak ten, to mamy tutaj dodatkowe jakieś celebracje zawodników, mamy tutaj y, lepszy doping, czasami po bramce może jakieś konfetti specjalne wybuchnąć i ja chciałbym to zobaczyć, dlatego zobaczmy, jak potoczą się derby tych dwóch drużyn. Słychać już ultrasów, którzy dopingują Ruch Chorzów w posiadaniu piłki. Ruch Chorzów pierwszy groźny, nie był to groźny, ale mamy strzał na bramkę. Oj, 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 chyba będzie kartka, to znaczy musi być kartka, oby nie czerwień, oby nie czerwień. Panie sędzio, niech się pan ogarnie. Podolski tam chyba leżał. To może sfaulował ten Denis Ventura, może jest kuzynem tego chłopaka z e, tego turnieju, co Podolski mu w kolano tak wszedł nieładnie. No tutaj mniejszy faul, ale nadal faul, tak? La, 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 la. Szczerze muszę wam powiedzieć, że w momencie, kiedy jest polski doping, kiedy możemy to słyszeć, jakoś tak od razu przyjemniej się gra, gdy słyszycie jakieś jazda z kurami, ym, drużyno jazda z kurami, la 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 la, albo o, ależ groźny strzał poprzeczka, co to było? Że Barański ma tak ułożoną lewą nogę bardzo dobrze, spójrzcie na ten strzał, jak to poszło. Centymetry i mamy bramkę. W ogóle piłka jakiegoś dziwnego czegoś dostała, widzicie, ona idzie raz w prawo, raz w lewo. Halo, E A F C? Teraz słyszymy Aleao, niebiescy gol, pewnie dlatego, że jesteśmy na Stadionie Śląskim, gdzie Ruch jest gospodarzem, więc jest tu zapewne więcej kibiców Ruchu Chorzów, ale bardzo bym chciał, żeby Ruch wrócił do tej elity, żeby mogły być właśnie derby z e, G K S-em, z Górnikiem, bo są to mecze, gdzie naprawdę panuje świetna atmosfera. Jeżeli nie mieliście nigdy okazji, zapraszam na Śląsk, tam naprawdę jest ciekawie na meczach. Spójrzmy, co tutaj jeszcze się wydarzy. Jest groźny strzał, jest obrona. Bramka, potrzebujemy bramki, żeby zobaczyć, czy będą specjalne celebracje, czy będzie tutaj coś widowiskowego. Jak na przykład ta obrona, bardzo ładnie bramkarz Górnika. I to jest piękne, jest jakaś akcja, kibice zaczynają robić się głośniej, słychać ciągle te przyśpiewki, no naprawdę, jakie to jest cudowne. Ja szczerze wam powiem, że mógłbym kupić osobną grę, gdyby właśnie wyglądała tak, gdyby ta gra, w sensie, no to jest patch, prawda? No patrzcie tych kibiców, atmosfera, mua, topeczka. Gdyby to kosztowało jakieś sto złotych, ja bym kupił. Zaczynamy drugą połowę, kibice się już obudzili, zjedli giętą, wypili kawę. Kawę się pije na meczach. Popcorn pewnie sobie jedzą. No i zaczynamy, zaczynamy, zobaczymy, kto zwycięży te derby.
Ale teraz doping! No takiego dopingu się nie spodziewałem, okej? I to są emocje, a nie, że pięćdziesiąt tysięcy razy gramy tymi samymi drużynami, bo mamy do wyboru tylko i wyłącznie ekstraklasę. Błędem jest to, że FIFA sama nie robi czegoś takiego z siebie, bo patrzcie, co tu się dzieje! Emocje! Górnik w polu karnym to musi być bramka, dokładnie tak! I zobaczcie, mamy tutaj odwzorowane twarze. No piłkarze wyglądają naprawdę bardzo, bardzo dobrze, to trzeba przyznać. Słyszymy teraz kibiców Górnika, którzy dopingują. Nas, ty nadszedł czas, tak, tak. Eee, teraz jest przyśpiewka o tym, że Ruch powinien zdobyć piętnaste mistrzostwo. No ale przegrywając mecz z drugą drużyną, która ma czternaście mistrzostw Polski, bo, bo jest remis, nie wiem czy wiecie, dwie najbardziej utytułowane drużyny w Polsce. No to raczej się to nie uda. Przegrywa Ruch, wygrywa Górnik, ale nie było tej specjalnej, widzowie, wiecie, tego wybuchu, podpalenia flar. Widzowie, nie będzie tak, że kurczę, no nie zobaczycie, jak wygląda oprawa. Dlatego wiem, że najlepszą okazją będzie pokazanie wam meczu Lech Poznań Legia Warszawa, ponieważ w tym meczu dzięki temu patchowi powinno zadziać się coś pięknego. Pracownicy robią wszystko, aby doprowadzić murawę do porządku dziennego. Po ostatnich ciężkich starciach Lecha Poznań przyszedł czas na drużynę z Warszawy. Legia przyjeżdża do Poznania. Ale zrobiłem wstęp może, zobacz, sam mam ciarki, nie wiem czy widać, ale te ciarki zasługują na likę. Robi to robotę, robi to robotę, widzowie. To, że wychodząc na jakieś y, boisko, obojętnie czy to jest ekstraklasa, pierwsza, druga czy trzecia liga, y, słyszymy za każdym razem hymn drużyny, która jest gospodarzem. Ale te banery z tyłu, właśnie typu Kolejorz, Poznań z flagą Polski, miód, cud, kocham. Pierwszy strzał, pierwsza bramka i czy będzie tutaj od razu oprawa? Albo o! Widzieliście, przez chwilę było, dlaczego sędzia, dlaczego operator to zmienił? Były niebieskie dymy tam na meczu. Po tym strzale było niebiesko na trybunach. Operator, coś ty zrobił. Jest, mamy to, mamy to, jest oprawa, widzowie. Zobaczymy, czy zaraz jak strzelimy kolejną bramkę, to będzie tak samo. Oczywiście, widzowie, poziom najłatwiejszy, tylko z tego względu, żeby padały bramki. Hmm, czasami nawet najłatwiejszy poziom jest za trudny. Swoją drogą, patrzcie, jaki fajny padzik.
Much, much, much later.
Dobra, jest kolejna bramka i teraz musimy zobaczyć to lepiej. Czekajcie, pobiegniemy do trybun, do trybun, do trybun. Biegnij do trybun. Wskocz, gdzie są dymy? Ale muza w ogóle leci. Coś tam kąszone. La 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 la. Ja znam te piosenki, widzowie. Kiedyś nagramy karaoke z Węgorzem, obiecuję. Nie, dobra, jednak nie obiecuję. Doping głośny, banery sponsorowane są e, widoczne. Mamy wszystko, naprawdę kocham ten patch za takie rzeczy. Co oni się starają. Wy oczywiście, widzowie, możecie też sobie tak zagrać. Tak jak wcześniej powiedziałem, trzy osoby wygrają to y, pod tym odcinkiem również dostęp do tego patcha, więc widzowie, oglądajcie koniecznie do końca, bo będzie tam jeszcze jedna ważna informacja, tak jak wcześniej powiedziałem, a teraz zobaczmy, może wybiegnijmy tutaj, może... Czy są gdzieś dymy?
Nie ma, chyba skończyły się przy pierwszej bramce. La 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 la. Oczywiście, z tego co ja kojarzę, jest to możliwe tylko i wyłącznie w trybie kariery menadżera, bo możecie sobie grać teraz w ogóle karierki menadżerami z na przykład pierwszej ligi, z drugiej i z trzeciej. Nie wiem, szczerze, nie wiem, przepraszam, czy oni są podobni, ale ej, to są zdjęcia, więc oni są podobni do siebie, więc to jest naprawdę kolejny ogromny plus, bo powiedzmy, że jesteście kibicem G K S-u Jastrzębie, pozdrawiam Jastrzębie, mieszkam obok. Możecie grać Patrykiem Szymikiem. Jesteście y, kibicem Wieczystej, <laughs> możecie grać legendarnym Sławomirem Peszko. Jest trener Gre- Grzegorczyk, jest trener Skrobacz w ogóle. Oj, on troszeczkę w grze inaczej wygląda. Y, trenera Skrobacza miałem okazję poznać, y, ponieważ był on trenerem przez chwilę w Pniówku Pawłowice. Taka ciekawostka. Ostatnio ktoś w ogóle napisał, że jak Wegorz kogoś zna, to zawsze jest to ktoś, kogo poznał w ruchu. Prawda, prawda. Możecie również zagrać karierę zawodnika tymi drużynami, w sensie zawodnikami, którzy grają w tych niższych polskich ligach. Na przykład, czy jest tutaj Betclic trzecia liga? Mamy tutaj drużynę taką jak e, G K S Bełchatów i, i, i gdzie jest mój przyjaciel? Jest i on jest Konrad, no ale w grze to on nie wygląda jak on. Konrad wygląda, jakby miał sześćdziesiąt lat. Aż mu zdjęcie wyślę. Ej, bo jesteś w grze, co nie? I ja sobie tobą gram. Patrz, jak ty wyglądasz, chłopie. <laughs> Jakbyś miał dziewięćdziesiąt dwa lata. Pozdrawiam serdecznie. No, ale możemy sobie zrobić nim karierkę na przykład. I możemy wszystko tutaj robić tak, jak jest to normalnie w karierce, więc jest to na pewno bardzo, bardzo fajne. Dodali nawet tutaj realnych sędziów i może nam sędziować pan Szymon Marciniak. Jak widzicie, jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo nowych opcji. Link oczywiście w komentarzu. A wy, widzowie, pamiętajcie o tym, żeby napisać komentarz, żeby również zagrać sobie w tego moda. Jeden minus, no mody są możliwe tylko jak się gra na komputerze, ale no cóż, tak to działa. Dzięki za oglądanie, zostaw lajka i suba, a ja za niedługo wrzucam kolejny odcinek z Pepa, bo mam kilka fajnych pomysłów. Elo! Pua. Nie sięgam do kamery. Kurde.